Jesteśmy już na miejscu. Idziemy do domku. Elegancko, pogoda jest piękna. Życie jest piękne. Amen. Pięknie.
Czekaj, to rozpolmy i chuj. Git.
9:51. Zaczynamy sobotę, 21 czerwca. Bardzo piękna pogoda. Sympatyczny to będzie dzień, bardzo miły. Bo wczoraj, kurczę, trochę przedobrzyłem z winem. Także kurczę, karczek wypity. Kac, come on. O, <laughs> przepraszam.
O, jeb mi też zajebał, kurwa, z tego.
Klaudio, przepraszam. Sorry.
Dobra.
Patrzcie, kto tu jest. You already know.
Nie.
Anaconda.
Anakonda!
Anaconda.
Boa dusiciel.
Higonatek. On cię użre. Pokażę widzom, jaki jest progres. Drugi raz Jura. Podlesice. Mamucik jest. PK World Tour 2003. And we go.
Robić nie nagrywać, to nie Instagram do chuja.
Tylko pokazujemy tutaj Zajewkowiczom.
Nie interesuje mnie to, tyś już tam miał być na górze.
Ósemeczka, szybka, pyk, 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 pyk.
Na górze żeś już miał być.
Pięknie, trochę ją modelujemy.
A zrób jedną ręką.
Jedną ręką?
No.
No dobra, na szybko, bo i tak muszę większy sobie zapas wziąć. Jedną ręką.
Oj, chyba 9 wyjdzie.
Nie? Ósemka. Albo dziewiątka?
9. 9.
O, to po prostu teraz się zestresowałem przed kamerą, tak?
Co na grzale? Co na grzale?
Jest. Tak wygląda poprawnie, nie? Lekki większy luz, tutaj palec wchodzi. I double, double eight.
A nie, bo tam ekspres dałeś, to nie, to dobrze mówisz. Sorry.
Ja sobie zobaczę, jak tu mogę przejść. Ja to przejdę w lewo i w prawo. To, bo tutaj ciężko. Tu jedynie bym musiał dać tu.
No ale tam nie masz chwytu po lewo.
Tu, no ale gdzie się chwycę, nie?
Lina nie podjaja.
Tu jedna noga. Tam muszę przełożyć drugą. Tu bym musiał wejść cały. I się zacząć przepinać, tak, tak. O, trzymaj, trzymaj. Nie ma co, ja tutaj nie wejdę.
No to dobra, to zjeżdżamy?
Na razie, tak. Na dół i przepinamy się na tamte.
Wypnij sobie go, nie?
Spoko, nie napinaj aż tak? Tu mam luz.
Ładnie. Pod sobą masz kolejną, na lewo.
Zaś się poluzowało. Nie, bo tam nie mam, to jest pod skosem. Musiałbym się gdzieś ustawić, żeby mieć tu w prawo i tam przemienić nogi. Ale ja się wpnę z tego, nie wiem, bo Wojtek mówił, że za wysoko jest.
Znaczy, wiesz, wpiąć może i byś się wpiął, ale jak się na takim luzie odpadniesz.
No ja lecę z tobą na górę wtedy po prostu, nie?
Nie, no ja się wpinam tam, bez sensu, że będę po prostu podchodzić i mam gorszą wpinkę. Mam tu szansę się wpiąć, to się wpinam. Mogę, to się wcinam i tyle, no.
Pierwszy ekspresa, stary, bez liny, nie!
Daj, poluzuj ją. Luz. No gear, no balls! Naciągnij.
Mów, czy chcesz dalej tego bloka, czy nie, stary, bo ja nie wiem, co ja mam robić.
Czekaj, no na razie patrzę.
Linę się zapnij.
Dobra. Zjeżdżamy. Tam jest wyżej, jest spoko. Tylko ja już nie mam siły, żeby tam dalej sobie przejść nogami.
Moment. Tam wyżej masz taką ryskę. I do tej ryski musi iść prawa ręka, żeby wstać na odciąg. I to jest wtedy podwozie. No właśnie, dlatego to jest... Co? Masz?
Po tym przed radiowozami.
Zobacz, że jeszcze na lewo masz.
Dawaj, dawaj. O, super. No i wstajesz. No i bajlamy.
Puść. Dobrze. Zajebiście. Wojtek, kurczę, jako asekurant, mój partner, rewelacja, po prostu shoutout, big shoutout dla Wojtaza. Zaraz Wojtek wchodzi, schodzimy, żeby czasu nie marnować. No i Wojtek wchodzi, ja go przeasekuruję. Pięknie. No kurczę, baja, baja. Chłopaki na dole, Archie, Piotrek, Klaudia, Bolek. Chłopaki. No ale szczerze, no to kurde, charakternie, no to wiesz. <laughs> Co ja gadam. <laughs> Pięknie. Ty, ja magnezji nie mam. <laughs> A na sam dół, nie?
Kurwa, no nie ciekawe to się zaczyna. Cyków bez liny. Ale jest chwycik fajnie.
Dziękuję bardzo.
Ach, ach.
Fajnie, bo miałeś pustą skałę.
Jeszcze.
I te...
Tam na środku masz klamę dalej.
Okej. Tak jest. Po prawej, możesz przełożyć prawą, prawo, dokładnie. Bardzo sympatycznie. Jest. Popatrz, motylka masz nad sobą.
Kurwa, brakuje mi.
Kurwa, stój, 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 stój.
Blokuj. Brakuje mi opie 2 centów. Jednak rozmiar ma znaczenie, kurwa, miała rację.
Fajnie. Super. No. Kurwa, ty jesteś wariat, Bolek.
Przyblokuj.
Żeby nie było, Bolek wszedł.
To, że masz kolor i po prostu się
Elegancko.
Ale mówię, mogę iść od tego.
Czekaj, muszę pomyśleć, bo
Mogę iść na wędka i daję po prostu targą.
Z Bogiem. Kocham cię, Boże.
Która jest godzina? Macie zegarek?
Nie
Luz. Dobra. Wyskok. Luz. Kurde. Raz, dwa. Dwa ekspresy. Ojebie, no będzie mniej po prostu. Trudno, ale HMS-a muszę zaczepić. Więc tu robimy asekurację i potem już po prostu HMS na górę idzie. Wow. Po prostu rewelacja. Zajebiście. Ale mam nogi pospinane. Znaczy, bolą. To jest tylko w mojej głowie. O, baby. Sorry, bo ci... Ale ci bombę sprzedałem.
Rękę wolną dalej. Frisbee?
No.
Co świeci?
Oj! <laughs> Wojtek! Przepraszam, kurczę, Boluś. Przepraszam. Nie, no przepraszam.
Jak tam macie ciasno, to ja mam całe wolne auto.
Wojtek zaprasza na randkę. 6:35, no mogliśmy się jeszcze pospinać z godzinkę, dwie. To moje zdanie, ale i tak było bardzo pięknie, no słoneczko grzało. Zregenerowaliśmy się. Katar zszedł, gardło zeszło. Jaki? Dobrze, lecimy.
Myśmy w drugą poszli.
Ja bier to szybko idziemy.
Idziemy, idziemy. Cały czas prosto.
Tak?
Nie, dobra, w lewo. Nie potrzebuję żadnej nawigacji. Kieruję się tym, co widzę. Widzę skałę i idę do przodu. Rzeczy, a...
Nie wiem, czy on ty... Dalej się Michał. O dobra, idź. Bo będzie jedną linę teraz.
Już się przydają kroki, że wiesz, jak staniesz stabilnie i tak dalej. No dawaj. Prosto kurwa tą nogę nie widzę.
Uff. Uff.
No po prostu przepięknie. Jak bosko. Naprawdę bardzo sympatycznie. Bardzo pięknie. Jesteśmy na skale aptece i tutaj właśnie szlifujemy swoje umiejętności. Dobra, idziemy na dół.
Czemu ty tu jesteś?
Siema. <laughs> Dobrze ci idzie.
No super, tak.
Uuu, zajebiście. Zajebiście. Dobrze, ale fajne jest to wejście. Ta szczelina serio jest konkretna.
Kurwa, bole!
Oj, oj. Ku i po kawie.
Nasz kurwa kawa zostawił pod nogami.
No właśnie to...
To było. Ale coś się jeszcze napije. Ale to całe jest już do wylania.
To był błąd.
Pociągnę cię. Ty.
Nie, nie puszczaj mnie, no.
Ty, ja tu nie ustoję, bo ja pociągnę.
Jak nie stoisz, kurwa, 6 kilo nie utrzymasz to.
No, to jest, wiesz.
W lasach, czekajcie. Muszę się ustawić tam dalej, do tyłu. Muszę zjalacie zdjąć, bo to jest bez sensu. Klaudia na górze, Archie z boku.
Dobra jest fota. Ja. Ej, elegancko, kurwa. Mamy podgląd na mnie. Let's go. Ślisko. Pam, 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 pam. Jazda, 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 jazda.
No bo tam będzie haczyć, wiesz, jak skały.
Trzeba było sobie wziąć się na górze zakurzyć?
Nie, nie ma czasu. Ale dobra kmina.
Przyblokuj mi tu. Kurwa. Nie ciągnij aż tak, bo za łatwo. Dobra, jazda. Matterhorn. Power. Czekaj. Nie zdejmuję. Tu jest wyblinka, żeby ci lina nie spierdoliła, widzisz? Teraz robimy tak, pyk. Uwaga, lina! Ej, uważaj!
Przepięknie. Prrr. Wow. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niesamowity wyjazd. Cieszę się, że tu przyjechaliśmy. Jura Częstochowsko-Krakowska. Jesteśmy teraz na aptece. Naprawdę świetny wyjazd. To jest coś niesamowitego właśnie. Choć bardziej bym preferował tutaj w naturze spać w jaskini, w jakiejś grocie, pod namiotem, na karimacie. Naprawdę to ma swój urok. Dziękuję Ci, Boże, za to, że jesteś i idziemy na dół. Także już schodzimy. Dobra, bo ja bym pomylił, ale tutaj też ładne ścianki. Także podsumowując wyjazd na szybko, naprawdę super. Dziękuję Bogu za opatrzność, za bezpieczeństwo dla nas. Zawsze jest ten niedosyt, ale no, nie ma kurczę co się załamywać. Także kurczę, no dziękuję wam za oglądanie. Podlesice idziemy, podziwiając naturę, dźwięki, naprawdę rewelacyjnie, sympatycznie. Cieszę się i widzimy się za chwilkę. Piękne dwie alpaki. Nie przeszkadzamy. Buziaki dla was. Kurczę, Centrum Dziedzictwa Przyrodniczego i Kulturowego. Tam są alpaki. No i co no? Trzeba wracać do pracy, zarobić na kolejne wyprawy i kurde, no rewelacja, nie?
Bierz mi tego kija.
Elo.
Bierz mi tego kija.